Proszę sobie wyobrazić taką scenę. Jest wtorek rano, godzina 9. Pani Krystyna, 72 lata, wdowa po górniku, wstaje wcześniej niż zwykle. Ubiera się starannie, tak jak zawsze, gdy wychodzi w ważnych sprawach. Bierze torebkę i idzie na przystanek. Jedzie 2 godziny, bo najbliższy oddział ZUS jest w mieście, a ona mieszka na wsi. Kiedy w końcu dociera na miejsce, w poczekalni siedzi już 40 osób. Bierze numerek 87. Przy okienku obsługują właśnie numer 42. Siada, czeka. Po 2 godzinach, gdy w końcu siada naprzeciwko pani urzędniczki i pyta o swoje dodatkowe świadczenie, słyszy 4 słowa, które mrożą krew w żyłach. Termin już minął, proszę pani. 2 godziny drogi, 4 godziny czekania i te 4 słowa. Czy pani Krystyna jest wyjątkiem? Nie. To historia, którą powtarzają tysiące seniorów w całej Polsce każdego roku. Ludzie, którzy przez całe życie pracowali, płacili składki, zasługują na każdy grosz swojej emerytury, a tracą go tylko dlatego, że nikt ich wcześniej nie poinformował. Nikt im nie powiedział, że istnieje warunek, że trzeba było złożyć dokument, że był termin. I właśnie dlatego ten film jest tak ważny. Bo dziś opowiemy o czymś, co dotyczy milionów Polaków pobierających emerytury i renty z ZUS. O świadczeniu, które może trafić na wasze konto w marcu, ale tylko wtedy, gdy wiecie, co zrobić. I co ważniejsze, czego nie przeoczyć. Zostańcie ze mną do końca, bo za kilka minut powiem wam o jednym szczególe, który większość seniorów pomija. Szczególe, który może kosztować kilkaset złotych. Albo przy odrobinie wiedzy przynieść kilkaset złotych więcej. Zacznijmy od początku. Od tego, czym właściwie jest waloryzacja emerytur i dlaczego marzec to tak szczególny miesiąc dla każdego, kto pobiera świadczenie z ZUS. Waloryzacja emerytur to mechanizm, który Polska stosuje co roku, by emerytury i renty nie traciły na wartości w obliczu rosnących cen. Mówiąc prościej, jeśli chleb kosztuje więcej niż rok temu, wasza emerytura też powinna być wyższa, żebyście mogli kupić ten sam chleb. To uczciwa zasada. Problem w tym, że sposób jej działania zmienia się z roku na rok, a szczegóły bywają skomplikowane nawet dla ekspertów. Każdego roku 1 marca ZUS podwyższa emerytury i renty o wskaźnik waloryzacji. Ten wskaźnik jest ustalany przez rząd na podstawie danych o inflacji i wzroście płac. W 2024 roku wskaźnik waloryzacji wyniósł 12,12%. To było bardzo dużo. Jedno z najwyższych podwyżek w historii polskiego systemu emerytalnego. W 2025 roku wskaźnik jest niższy, bo inflacja wyhamowała. Wynosi on 5,82%, ale, i to jest bardzo ważne, ale Nadal oznacza realne pieniądze w waszej kieszeni. Przeliczmy to na konkretne liczby, bo liczby są tu najważniejsze. Jeśli wasza emerytura wynosi dziś 2500 zł brutto, po waloryzacji 1 marca 2025 roku wzrośnie o mniej więcej 145 zł. Jeśli pobieracie 2000 zł, wzrost wyniesie około 116 zł. Jeśli 3000, to około 175 zł więcej każdego miesiąca. To nie są sumy, które zmieniają życie z dnia na dzień, ale to ponad 1000 zł rocznie przy emeryturze 3000 zł, a 1000 zł rocznie to już coś, to leki na kilka miesięcy, to kilka wizyt u specjalisty, to paczka dla wnuków na Boże Narodzenie, ale waloryzacja to dopiero połowa historii, bo w marcu 2025 roku dzieje się coś jeszcze. I właśnie tutaj zaczyna się ta część, której większość seniorów nie zna. Chodzi o tak zwane minimalne gwarancje waloryzacyjne. Brzmi technicznie, ale wyjaśnię to w trzy zdania. Prawo w Polsce gwarantuje, że żadna emerytura nie wzrośnie o mniej niż określona kwota, niezależnie od tego, ile wynosi wskaźnik procentowy. W 2025 roku minimalna kwota podwyżki wynosi 60 zł brutto. Co to oznacza w praktyce? Że jeśli macie bardzo niską emeryturę, na przykład 1000 zł, i 5,82% dałoby wam tylko 58 zł podwyżki. ZUS i tak doda wam co najmniej 60 zł. To ważna ochrona dla osób z najniższymi świadczeniami. I tu pojawia się pytanie, które pewnie już zadajecie sobie w myślach. Dobrze, ale jaki to ma wspólnego z tym warunkiem, o którym mówiłeś na początku? Co trzeba zrobić, żeby dostać te pieniądze? Cierpliwości. Zaraz do tego dojdziemy, ale najpierw muszę wam powiedzieć o jednej rzeczy, bo bez tego kontekstu cały obraz będzie niepełny. Oprócz waloryzacji w marcu pojawia się coś, co wielu seniorów myli z waloryzacją, ale jest zupełnie innym świadczeniem. Mowa o 13. emeryturze. Tak, trzynastka wróci i w tym roku. Wypłacana jest co roku wraz z emeryturą lub rentą za kwiecień, ale jej wypłata jest realizowana już pod koniec marca lub na początku kwietnia, w zależności od terminu wypłaty waszego świadczenia. 13. emerytura w 2025 roku wynosi tyle samo, co najniższa emerytura, czyli 1883 zł i 27 groszy brutto. Po odliczeniu podatku i składki zdrowotnej na konto trafia kwota netto.
Około 1550 zł, choć dokładna suma zależy od indywidualnej sytuacji podatkowej każdego emeryta. Trzynastka trafia do wszystkich uprawnionych automatycznie. Nie trzeba składać żadnego wniosku, nie trzeba iść do ZUS, nie trzeba dzwonić, pisać, rejestrować się. ZUS wypłaca ją z urzędu każdemu, kto na dzień 31 marca 2025 roku ma prawo do emerytury lub renty. Tutaj jest pierwszy ważny punkt, który proszę zapamiętać. Jeśli ktoś z waszych bliskich dopiero niedawno przeszedł na emeryturę, powiedzmy w lutym lub marcu 2025 roku, też ma prawo do trzynastki, o ile jego świadczenie było aktywne na dzień 31 marca. To ważna informacja dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z systemem emerytalnym. Ale wróćmy do tego warunku, o którym mówiłem, bo jest jeszcze 14. emerytura. I tu zaczyna się naprawdę ciekawa część tej historii. 14. emerytura nie jest wypłacana automatycznie wszystkim. Ma ona próg dochodowy. I to właśnie ten próg jest tym warunkiem, który tylu seniorów gubi z oczu. Czternastka w pełnej wysokości, czyli ponownie 1883 zł i 27 groszy brutto, przysługuje tym emerytom i rencistom, których świadczenie brutto nie przekracza 2900 zł miesięcznie. Jeśli wasza emerytura brutto wynosi mniej niż 2900 zł, dostajecie całą czternastkę. Co jednak, jeśli wasza emerytura jest wyższa? Czy tracicie czternastkę całkowicie? Niekoniecznie. I tu jest ten detal, o którym mówiłem. Ten szczegół, który większość ludzi pomija. Jeśli wasza emerytura przekracza 2900 zł, czternastka nie znika. Ona maleje. Stosuje się tak zwaną zasadę złotówka za złotówkę. Oznacza to, że za każdą złotówkę, o którą wasza emerytura przekracza próg 2900 zł, czternastka zmniejsza się o jedną złotówkę. Na przykład jeśli wasza emerytura wynosi 3000 zł brutto, a więc 100 zł powyżej progu, wasza czternastka wyniesie nie 1883 zł, ale 1783 zł. Nadal to ogromna pomoc. Czternastka przestaje przysługiwać całkowicie dopiero wtedy, gdy wasza emerytura przekracza 4783 zł brutto. Dopiero powyżej tej granicy ZUS nie wypłaci niczego. Powtórzmy to jeszcze raz, bo te liczby są naprawdę ważne. Do 2900 zł brutto. Pełna czternastka 1883 zł 27 groszy brutto. Od 2900 zł do 4783 zł brutto. Czternastka zmniejszona proporcjonalnie. Powyżej 4783 zł brutto czternastka nie przysługuje.
Kiedy wypłacana jest czternastka? Tu jest ważna różnica w stosunku do trzynastki. Trzynastka jest wypłacana w marcu lub kwietniu, czternastka w sierpniu lub wrześniu. Rząd ogłasza dokładny termin i sposób wypłaty zwykle kilka miesięcy wcześniej. W 2024 roku czternastka była wypłacana we wrześniu. Jeśli będzie podobnie w 2025 roku, możecie spodziewać się jej na kontach we wrześniu 2025. I tu dochodzimy do czegoś, o czym niewielu mówi głośno, do pewnej niesprawiedliwości, którą warto znać. Wyobraźcie sobie dwie panie. Obie całe życie pracowały. Obie mają podobny staż. Pani Anna pobiera emeryturę 2850 zł brutto. Pani Barbara pobiera 3000 zł brutto. Różnica między nimi to 150 zł miesięcznie na korzyść pani Barbary. Ale w sierpniu, gdy przychodzi czternastka, pani Anna dostanie pełne 1883 zł 27 groszy, a pani Barbara o 100 zł mniej, bo jej emerytura przekracza próg o 100 zł. Czyli pani Barbara w ciągu całego roku zarobi więcej miesiąc po miesiącu, ale w miesiącu wypłaty czternastki dostanie mniej jednorazowo. To jest właśnie ta subtelność systemu, o której warto wiedzieć. Nie po to, żeby się złościć, ale żeby planować, żeby wiedzieć, czego się spodziewać, żeby nie być zaskoczonym jak pani Krystyna z początku naszej historii. Ale jest jeszcze jeden element tej układanki. Element, który, jak słyszę od wielu widzów, budzi najwięcej pytań i obaw. Chodzi o waloryzację rent rodzinnych. Wiele osób, które piszą do nas w komentarzach, to wdowy i wdowcy pobierający rentę rodzinną po zmarłym małżonku. Pytają, czy ich świadczenie też będzie zwaloryzowane, czy też dostaną trzynastkę, czy mają prawo do czternastki. Odpowiedź na wszystkie trzy pytania brzmi tak. Renty rodzinne podlegają waloryzacji na dokładnie tych samych zasadach co emerytury. 1 marca 2025 roku renty rodzinne też wzrosną o 5,82%, nie mniej niż 60 zł brutto. Trzynastka i czternastka przysługują rentobiorcom na takich samych zasadach jak emerytom. Jeśli pobieracie rentę rodzinną i wynosi ona mniej niż 2900 zł brutto, dostaniecie pełną czternastkę. Jeśli więcej, proporcjonalnie mniej. Jeśli przekracza 4783 zł brutto, nie przysługuje.
To ważna informacja, bo wiele osób błędnie myśli, że renty rodzinne są traktowane inaczej. Nie są. Prawo traktuje je tak samo. Zatrzymajmy się na chwilę i zróbmy krótkie podsumowanie, bo dużo informacji pojawiło się w ciągu ostatnich kilku minut. Po pierwsze, 1 marca 2025 roku ZUS automatycznie podwyższa wszystkie emerytury i renty o wskaźnik 5,82%, nie mniej niż 60 zł brutto. Nie trzeba nic robić. Nikt nie musi iść do ZUS. Po drugie, w marcu lub kwietniu 2025 roku wypłacana jest 13. emerytura w kwocie 1883 zł 27 groszy brutto. Przysługuje wszystkim emerytom i rencistom z prawem do świadczenia na dzień 31 marca. Też automatycznie. Po trzecie, w sierpniu lub wrześniu 2025 roku wypłacana będzie 14. emerytura. Przysługuje w pełni przy świadczeniu do 2900 zł brutto, częściowo, do progu 4783 zł brutto. Czy cokolwiek trzeba zrobić, żeby dostać te pieniądze? W przypadku waloryzacji i trzynastki absolutnie nic. W przypadku czternastki też nic, bo ZUS sprawdza kryteria z urzędu. Ale jest jeden wyjątek i to jest właśnie ten moment, o którym wspominałem na początku. Ten warunek. Wyjątek dotyczy osób, które jeszcze nie złożyły wniosku emerytalnego, choć mają do tego prawo. Brzmi to może dziwnie. Jak ktoś może mieć prawo do emerytury, ale jej nie pobierać? Okazuje się, że jest to całkiem powszechna sytuacja. Część osób, zwłaszcza tych, które skończyły 60 lub 65 lat podczas pandemii albo choroby, nigdy nie dopełniła formalności. Część pracuje jeszcze dorywczo i myśli, że musi wybrać albo praca, albo emerytura. Część po prostu nie wiedziała, że może już złożyć wniosek. Jeśli jesteście w takiej sytuacji albo znacie kogoś, kto jest, posłuchajcie uważnie. Żeby skorzystać z waloryzacji trzynastki i czternastki, trzeba mieć aktywne świadczenie w ZUS, to znaczy złożony i rozpatrzony wniosek emerytalny. Jeśli ktoś ma prawo do emerytury, ale nigdy nie złożył wniosku, ZUS nie wypłaci nic, ani grosza i nie ma możliwości odzyskania wszystkich tych wypłat z przeszłości. To jest ten moment, o którym warto powiedzieć bliskim, rodzicom, sąsiadom, wujowi, który od 2 lat mówi: złożę wniosek, jak będę miał czas. Czasu nie ma nigdy za dużo, a każdy miesiąc bez emerytury to miesiąc świadczenia, którego już nie ma.
Wniosek o emeryturę można złożyć osobiście w oddziale ZUS, przez platformę PUE ZUS w internecie, przez aplikację mobilną mZUS lub przez operatora pocztowego. Nie trzeba wychodzić z domu. Coraz więcej seniorów uczy się korzystać z konta na PUE ZUS. I to naprawdę warto zrobić, bo przez internet można sprawdzić stan konta emerytalnego, śledzić wypłaty i składać wnioski. Jeśli nie wiesz, jak założyć konto PUE ZUS, napisz w komentarzu. Przygotujemy dla Was osobny materiał z instrukcją krok po kroku. Wróćmy teraz do pani Krystyny, od której zaczęliśmy. Pamiętacie ją? Jechała 2 godziny, czekała 4 i usłyszała, że termin minął. Co jej się tak naprawdę przydarzyło? Pani Krystyna przyszła zapytać o tak zwany dodatek pielęgnacyjny. To świadczenie, które przysługuje emerytom, którzy ukończyli 75 lat lub są całkowicie niezdolni do pracy i samodzielnej egzystencji. Kwota tego dodatku jest waloryzowana razem z emeryturą. Od marca 2025 roku wynosi 244 zł i 21 groszy miesięcznie. Problem pani Krystyny polegał na tym, że ukończyła 75 lat w listopadzie 2024 roku, ale nie złożyła wniosku o dodatek pielęgnacyjny z tytułu wieku od razu. Czekała kilka miesięcy. Kiedy w lutym 2025 roku w końcu przyszła do ZUS, urzędniczka powiedziała jej, że wniosek złożony teraz zadziała od teraz, a nie od listopada. 3 miesiące dodatku, łącznie około 700 zł, przepadło. To brutalne, ale to prawda. Dlatego, jeśli skończyliście lub skończycie 75 lat w 2025 roku, złóżcie wniosek o dodatek pielęgnacyjny jak najszybciej. Nie jutro, nie za tydzień, jak najszybciej. Ten dodatek nie przyznaje się wstecz. Liczy się od miesiąca złożenia wniosku. I tu dochodzimy do kwestii, która pojawia się bardzo często w komentarzach pod naszymi filmami. Wielu z Was pyta, skąd mam wiedzieć, jakie dodatki mi przysługują, jak się w tym wszystkim zorientować? To uczciwe pytanie. System emerytalny w Polsce jest złożony. Oprócz podstawowej emerytury, trzynastki i czternastki istnieje kilkanaście różnych dodatków i świadczeń uzupełniających. Wymieńmy te najważniejsze, żebyście mieli pełny obraz. Dodatek pielęgnacyjny 244 zł miesięcznie dla osób powyżej 75 lat lub całkowicie niezdolnych do samodzielnej egzystencji. Wniosek trzeba złożyć samemu. Świadczenie uzupełniające dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji, tzw. 500+ dla niepełnosprawnych, maksymalnie 500 zł miesięcznie dla osób, których łączny dochód nie przekracza 1751 zł netto.
To świadczenie ZUS przyznaje na wniosek, ale potrzebne jest orzeczenie o niezdolności do samodzielnej egzystencji. Zasiłek pogrzebowy. 4000 zł jednorazowo dla osoby, która pokryła koszty pogrzebu osoby ubezpieczonej w ZUS. Wniosek należy złożyć w ciągu 12 miesięcy od daty pogrzebu. Renta socjalna dla osób, które stały się całkowicie niezdolne do pracy przed ukończeniem 18 roku życia lub w czasie nauki do 25 roku życia, wynosi tyle samo co minimalna emerytura. Wszystkie te świadczenia wymagają wniosku. Żadne nie trafia automatycznie. I właśnie dlatego wiedza jest tu tak ważna, żeby nie stać się jak pani Krystyna, która przez kilka miesięcy nie wiedziała, że jej przysługuje coś więcej. Jest jeszcze jedna rzecz, o której muszę powiedzieć i podejrzewam, że część z was już o tym słyszała, ale warto powtórzyć głośno i wyraźnie. W Polsce co jakiś czas pojawiają się fałszywe wiadomości o rzekomych dodatkowych świadczeniach ZUS. Przez media społecznościowe krążą informacje o specjalnym dodatku energetycznym, premii za staż, bonusie dla seniorów z kartą 65+ i wielu innych. Część tych informacji jest fałszywa lub mocno przesadzona. Zanim cokolwiek udostępnicie rodzinie lub sąsiadom, sprawdźcie to na oficjalnej stronie ZUS pod adresem www.zus.pl lub zadzwońcie na infolinię ZUS pod numer 22 560 16 00. Lepiej raz zapytać, niż pomylić się i zrobić komuś fałszywą nadzieję. My w naszym kanale staramy się podawać tylko sprawdzone informacje. Każdy film oparty jest na oficjalnych komunikatach ZUS, Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej oraz obowiązujących przepisach prawa. Jeśli coś się zmieni, wrócimy z aktualizacją. Teraz chciałbym porozmawiać o czymś, co może się Wam wydawać mniej ważne, ale w rzeczywistości jest fundamentem wszystkiego. O tym, dlaczego warto śledzić te informacje na bieżąco. Dlaczego jeden film, jedna informacja w odpowiednim momencie może zmienić sytuację finansową na kilka miesięcy do przodu. Większość seniorów, z którymi rozmawiamy, mówi jedno i to samo. Nikt mnie nie informuje, dzieci są zajęte, sąsiedzi też nie wiedzą, a do ZUS nie chce mi się jechać przez drobiazg. Rozumiemy to doskonale, dlatego właśnie tworzymy te filmy, żebyście mieli w jednym miejscu rzetelną, spokojną, zrozumiałą informację o tym, co się dzieje z waszymi emeryturami. Bez polityki, bez paniki, bez kłamstw. I dlatego chcemy was prosić, jeśli ten film pomógł wam zrozumieć cokolwiek lepiej niż wcześniej, pokażcie go komuś bliskiego. Mężowi, żonie, siostrze, przyjacielowi z osiedla. Niech każdy senior w Polsce wie, co mu przysługuje. Niech nikt nie traci pieniędzy, nikt mu nie powiedział.
Tylko dlatego, że
Podsumujmy wszystko jeszcze raz, ostatni raz, żeby każdy mógł zabrać z tego materiału konkretne informacje. 1 marca 2025 roku Waloryzacja emerytur i rent. Wzrost o 5,82%, minimum 60 zł brutto. Automatyczna, bez wniosku. W marcu lub kwietniu 2025 roku 13. emerytura. Kwota 1883 zł 27 groszy brutto dla wszystkich uprawnionych na dzień 31 marca. Automatyczna, bez wniosku. W sierpniu lub wrześniu 2025 roku 14. emerytura, pełna dla świadczeń do 2900 zł brutto, częściowa powyżej, zerowa powyżej 4783 zł brutto. Automatyczna, bez wniosku. Dodatek pielęgnacyjny po 75 latach życia. Wniosek złożyć jak najszybciej po urodzinach. Nie cofają się do daty urodzin, liczy się data złożenia wniosku. Świadczenie uzupełniające, zasiłek pogrzebowy, renta socjalna. Wszystkie wymagają wniosku i dokumentów. Informacje na www.zus.pl. I na koniec, jeśli jeszcze nie złożyliście wniosku emerytalnego, a macie prawo do emerytury, zróbcie to jak najszybciej. Każdy miesiąc zwłoki to pieniądze, których już nie odzyskacie. Pani Krystyna wróciła do ZUS 3 tygodnie po tej pierwszej, nieudanej wizycie. Tym razem miała ze sobą swoją córkę, która pomogła jej przez PUE ZUS sprawdzić wszystkie dokumenty przed wyjazdem. W okienku okazało się, że owszem, termin na 3 poprzednie miesiące minął, ale od teraz dodatek będzie wypłacany regularnie. 244 zł każdego miesiąca. Pani Krystyna wyszła z ZUS z mieszanymi uczuciami. Trochę żal za tymi 700 złotymi. Ale też ulga, że sprawa jest załatwiona i ciekawość, co jeszcze mogłaby zyskać, gdyby wcześniej wiedziała więcej. Może właśnie teraz, po obejrzeniu tego materiału, czujecie coś podobnego. Może odkryliście, że przysługuje wam coś, o czym nie wiedzieliście. Albo upewniliście się, że wszystko jest w porządku i możecie spokojnie czekać na marcowe wpłaty. W obu przypadkach dobrze. O to właśnie chodzi. Jeśli macie pytania, napiszcie je w komentarzach. Czytamy każdy komentarz i staramy się odpowiadać tak szybko, jak to możliwe. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi aktualizacjami dotyczącymi ZUS, emerytur i waloryzacji, naciśnijcie przycisk subskrypcji i włączcie dzwonek. W ten sposób nowy film nie umknie Wam w gąszczu innych treści. Bo kolejne ważne informacje o 14. emeryturze, zmianach w systemie rentowym i nowych zasadach waloryzacji są już w przygotowaniu i nie chcielibyśmy, żebyście je pominęli. Dziękujemy, że byliście z nami. Do zobaczenia wkrótce.